Cześć, tu Sqosh, już rozgrzewam swój nożyk, bo zaraz wjeżdżają paczki. E, koniec na chwilę obecną z zestawieniami, top listami. E, jedziemy to, co lubimy najbardziej, czyli rozpakowania. E, dzisiaj e, temat przewodni to dinozaury.
Brawo.
E, kolejna trzecia moneta z Kongo, a do tego coś klasycznego z bulionu. Zostańcie ze mną, sprawdźmy, co tam się kryje. Pierwsza paczka wjeżdża. Yy, tak to wygląda na Metal, Metal Market. I tak, tutaj mamy rachuneczki. Zobaczmy, co tu jest. O. Sprawdźmy, sprawdźmy. Pierwsze co? Wow. Libertad dwadzieścia dwadzieścia, zwykły bulion, ee, tylko że dwuuncjowy. Poczekajcie, mam tutaj kapsel pod, pod nie, pod tą sztukę. Zobaczmy, czy będzie pasował. Ok, zobaczmy, zobaczmy. No, okej. Okej, no trochę się rusza. No ale jako tako jest to zabezpieczone. Ok, to jest, to jest y, Libertad. Tutaj już mogę Wam powiedzieć, że będzie to samo, tylko że w zmniejszonej wersji. A tu już mamy w kapslu. Tylko że to czterdziestka jeden standardowa. Ale okej, fajnie, że, że tutaj przynajmniej wrzucili coś. E, ładujemy to na, na tackę. Mamy Libertaty. Pierwsza, pierwsze moje dwadzieścia dwadzieścia. Piątki. Chyba nie kupiłem sam, już nawet nie wiem, ale może jeszcze kupię. No, tej monety nie muszę Wam przedstawiać. Każdy wie, że to jest coś dobrego. Mm, to okej. Okay. Lecimy dalej. Co my tu mamy? Postanowiłem dokupić y, trochę y, Krugerrandów w tych wersji Proof. Znacie to. Cztery sztuki. To jest Proof osiemnastka. Nie będę Wam tego pokazywał. Chociaż jedną sztukę możemy sprawdzić, bo a nuż wrzucili jakiś inny rocznik, byłbym za, zadowolony z takiego obrotu sprawy. Zobaczmy.
Tak. A jednak nie. Tu mamy osiemnastkę. Ci, co nie widzieli, proszę bardzo. Podważamy. Pięknie się błyszczy. Cena była bardzo dobra. Nie wiem, czy jest dalej taka cena. No, grzech było nie kupić, naprawdę. Niech sobie leżą w statku. Ok. Kolejna sprawa, jaką jeszcze coś tu mamy. Tak. Tak, i mamy kolor. Kolor do plezjozaura. Ok. Robimy wypad. Zobaczcie. Zaraz za moment będziemy rozpakowywali trzecią monetę z tej serii. Czekam na, na to, bo, bo lubię. Lubię tą serię, ogólnie monety Kongo. Tutaj mamy coś, ale to tylko kapsel. Chodzi o te takie mikroryski. No nie jest to piękny stwór. O tym już rozmawialiśmy nieraz. Zobaczcie, tutaj mamy tyranozaura, to jest jako, jako pierwsza moneta, która wyszła. To jest druga. Kolor trzeciej monety jeszcze nie został wydany, ale będzie już złotko i złotko już powinno też być na sklepach. No i zwykły bulion. Ok, dobra, lecimy, kładziemy to. Czas na tą większą przesyłkę.
Silver and gold, silver and gold. Everyone wishes for silver and gold. How do you measure its worth? Just by the pleasure it gives here on earth.
Zobaczcie. Tak wygląda. Długoszyi. Mamenchisaur. Mamenchisaurus. Spróbujmy jedną sztukę yy, odseparować. Ok. Zobaczmy, co tu jeszcze mamy. Cyk. Zobaczcie, mamy złotko.
Ein bisschen Gold, bitte.
Dużo rozpakowywania dzisiaj, dużo motania. Eee, zobaczmy więc tą monetę. Spróbuję ją podważyć z tego kapselka. Kongo. Mam dosyć dobre te kapsle, według mnie. Ok, mamy. Zaczynamy od tyłu. Musimy powiedzieć od strony. dwadzieścia franków Republiki Kongo. Ta strona jest znana też z Wildlife i z jeszcze z innej serii, którą też prezentowałem, Extinct Predators albo Predators, której nie mam. Fajnie jest to, tak fajnie, no, to jest jakby e, ustandaryzowane już tutaj, jeżeli chodzi o Kongo. Zobaczmy. Tak. Coś może więcej o tym gadzie. Bardzo mi podoba się ten wypust. Zaryzykuję stwierdzeniem, że jest nawet lepszy od Tyranozaura, który był pierwszą monetą. No, Plezjozaur nie był udany. Zobaczymy, jak długa będzie seria, jak dużo będzie tych dinozaurów, ale powiem Wam, że już na chwilę obecną jestem zadowolony, że ją mam w ręku. Coś o tym dinozaurze. Memench, Mamenchisaur, Mamenchisaurus, wielkie to było, duże, mierzące około dwudziestu pięciu metrów długości. Choć jak odnajdywano niekompletne szkielety, to duże prawdopodobieństwo, że mógł ten gad być jeszcze większy. Gatunek zaliczany do tego rodzaju, ten oto żył na terytorium obecnej Azji, Chin, Chiny, w tej chwili terytorium Chin i Tajlandii. No, powiem Wam, że, że no, odkryłem też w sieci grafikę. Pokażę Wam, proszę, zaraz zobaczycie. I tam jest pełen kolor. Tak jakby żywcem zostało to zdjęte z tej grafiki. Autorem był jakiś człowiek o rosyjskojęzycznym pochodzeniu, nazwiska chociażby. Zobaczcie.
No i co? Cechował się ten gad niezwykle długą szyją. Dochodziła sama szyja do długości piętnastu metrów. Co ciekawe, składała się z dziewiętnastu kręgów szyjnych, co dziś, to co do dziś jest pewnym rekordem, bo żadne zwierzę znane czy żyjące nie ma aż tyle tych kręgów w swojej szyi. Mamenchisaur miał również najdłuższe żebra, to z tych ciekawostek, osiągały nawet trzy i pół metra długości. Zęby tego gada były tak mocne, aby na wyciągnięcie szyi zdrzeć koronę drzewa i ją sobie przeżuwać. To zobaczcie, jaka siła musiała być w tej szczęce. Mimo że w stosunku do całego, całego tułowia to była nieduża ta główka. Co jeszcze mogę wam powiedzieć? Repliki tych stworzeń można zobaczyć w, w, w dwóch muzeach. W Pekińskim Muzeum Historii Naturalnej oraz Wiktorii w Australii. Ciekawe, jak to wygląda, jeżeli chodzi o eksponat takiego modelu, jak to musi być ogromne. To pewnie w samym holu stoi przy wejściu. Nie wiem, nie byłem. Pff, nawet nie znalazłem żadnych zdjęć z, ta, z, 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 tych, z tej ekspozycji, z żadnego z tych muzeów. Nie wiadomo też, czy te zwierzę prowadziło stadny tryb życia. Tu mamy dwa osobniki. Tego nikt nie wie, jak znajdywane zostały to jako pojedyncze, ale wiadomo, no, coś musiało się stać do tego dinozaura, że padł. Um, występowało to stworzenie właśnie w lasach Azji, teraźniejszej Azji. No i w, w, spytacie się, kiedy można było go uświadczyć, a mianowicie tutaj mamy sto sześćdziesiąt do stu czterdziestu pięciu milionów e, lat przed Chrystusem. Ostatnio oglądałem jakiś dokument, gdzie było jasno powiedziane, że nawet jeżeli udałoby się sklonować coś takiego, patrzcie, Jurassic Park, no to nie, rzeczywiście te zwierzęta by nie przetrwały z racji tego, że wtedy była i, i inna, no i gęstość powietrza, struktura, też inne przyciąganie ziemskie, wszystko było inaczej. To doprowadziło do tego, że te stworzenia były tak kolosalnych rozmiarów. No okej. Jak Wam się to podoba? Dla mnie bomba. Wraca to do kapsla.
Ciekawy, ciekawy jestem, nie sądziłem, że jeszcze w tym roku, że dwa tysiące dwadzieścia będziemy mieli kolejnego z tej serii dinozaura. No ale niespodzianka dosyć miła. Tu mamy w, w numer jeden, czyli ten tyranozaur e, pierwszy, jaki został wybity. Plezjozaurów w tej chwili e, jeszcze nie mam, czekam na, na dostawę. E, tu mamy złotko, mamy tyranozaura. Zobaczcie, pół grama czystego złota, a tu mamy tego mamenchisaura.
Gold, please.
Niedużo, ale fajnie to wygląda. No, nie jest to tak, jak wcześniej wam wspominałem na którymś filmie z rozpakowania, byłem przekonany, że to jakaś takie pazłotko będzie, no ale wiadomo, jest delikatna taka pchełka. No ale fajnie, fajnie. Będę też zbierał. Czyli zbieram tak naprawdę od kolorów. Od kolorów. Tu mamy plezjozaura w kolorze po złot, złote pchełki i do tego bulion. To wszystko, co wychodzi z tej serii. Pokażę Wam na kolejnym rozpakowaniu, jak przyjdzie ten tyranozaur i plezjozaur w, w może nie w antycznym designie, tylko będzie ubrany w, w oksydę. Zobaczycie już niebawem, mam nadzieję. Tak wygląda pełna rolka. Pakowane to jest dwadzieścia sztuk. E, ogólny nakład tej monety to jest dziesięć tysięcy na monetę. I tutaj należy wspomnieć o tym, że są pewne obawy co do tej serii ogólnie, co, co do monet wydawanych dla Kongo, markowanych Kongo. No, na pewno się spotkaliście z tym, że dużo jest egzemplarzy, na których wychodzą milkspoty. Tak, muszę przyznać, że jest to faktem, dzieje się tak, no ale nie na wszystkich. Zaraz Wam pokażę, tutaj mam, najczęściej to dotykało tyranozaura. Nie wiem, co się dzieje w rolkach wewnątrz. Mam tylko podgląd na to, co, co, co widzę, nie otwierając tuby, no bo z założenia nie otwieram ich na razie. Mamy dwie tuby.
I tak, pierwsza moneta spoko, tyły też w porządku. Patrząc po, na, na ranty, no właśnie, i tutaj jeżeli ktoś będzie chciał się przypatrzeć, to może zauważyć jakieś zmiany, no ale no, nie rozpakuję e, tego w tej chwili. E, na pewno będę Was informował przy, przy rozpakowaniu, jak wygląda. Tak wygląda świeża. Zobaczcie. A tak wygląda już ten, ten. Widzicie? Widzicie, że to, no właśnie. To jest rzeczywiście e, zastanawiające. Nie wiem, e, z czego to się bierze. Wiem, że pierwsza moneta dostała mocno, mówiąc kolokwialnie, po dupie u, u stakerów. E, nagonka na, e, na UPMEX była w Stanach Zjednoczonych, ale ponoć te monety w lepsze jakości wylądowały właśnie w Europie. Nie wiem, ile jest w, tych, w tym prawdy. Wierzę w, mój, w mojego informatora. Pozdrawiam serdecznie. No i co? No, ja konsekwentnie idę do przodu z tą serią i mam nadzieję, że będzie długa, tłusta i że te mankamenty, które wychodziły do tej pory, zostaną zniwelowane w, w późniejszym czasie. To dzisiaj, jeżeli chodzi o dzisiejsze rozpakowanie, na tyle. Pozdrawiam Was serdecznie. Pozdrawiam Was i zapraszam na kolejne filmy. Już niebawem zobaczymy również coś ciekawego. No i dobrze, trzymajcie się, zdrowia, szczęścia i do usłychu. Sqosh Stuff. Cześć.